Na Tajemnice Historii zaprasza sponsor programu Nowa Era, dumny sponsor polskiej nauki. Na program zaprasza sponsor firma Adidas, właściciel odzieży i butów. Witam Państwa bardzo serdecznie w drugim odcinku programu Tajemnice Historii. Cieszę się, że ponownie jesteście z nami, bo dziś zabiorę Was w niezwykłą podróż w głąb średniowiecza, do czasów, kiedy władcy nie tylko rządzili mieczem, ale i piórem, a każda decyzja mogła zmienić los całego królestwa. Naszym bohaterem będzie król Kazimierz czwarty Zapomniany, postać, o której niewielu słyszało, choć jego historia kryje w sobie więcej dramatów, zdrad i tajemnic niż niejeden film historyczny. Kim był ten człowiek? Jak to możliwe, że zniknął z kart dziejów, jakby nigdy nie istniał? I co wspólnego miał z jedną z największych zagadek polskiego średniowiecza? Kazimierz czwarty urodził się około tysiąc czterysta trzydziestego roku, w czasach wielkich przemian w Europie. Był młodszym bratem potężnego władcy, który przez lata umacniał swoją pozycję na tronie. Według niektórych źródeł Kazimierz był ambitny, oczytany i niezwykle niezależny. Cechy, które w tamtych czasach mogły być zarówno zaletą, jak i przekleństwem. Kiedy jego brat zmarł, Kazimierz niespodziewanie objął władzę. Od razu zaczął wprowadzać reformy, które miały usprawnić działanie państwa, uporządkować podatki, wzmocnić handel i ograniczyć wpływy duchowieństwa. Nie spodobało się to jednak możnym, którzy zaczęli knuć przeciw niemu.
W kronikach pojawiają się wzmianki o tajnych naradach i znikających doradcach króla. Niektórzy z nich mieli zdradzić swojego władcę, przekazując jego plany wrogim dworom. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym ósmym roku podczas pożaru Zamku Królewskiego zaginął niezwykły dokument Kronika Zamkowa. Według historyków zawierała ona osobiste zapiski Kazimierza czwartego, jego reformy, listy do obcych władców, a nawet informacje o tajnych sojuszach. Od tamtego momentu ślad po królu urywa się. Nie znaleziono jego grobu, nie ma żadnego portretu. W kronikach, które przetrwały, po prostu zniknął. Niektórzy badacze twierdzą, że uciekł na południe Europy, gdzie żył pod innym imieniem. Inni uważają, że został zamordowany, a jego istnienie celowo wymazano z pamięci, by nikt nie kwestionował nowej władzy. Zagadkę Kazimierza czwartego próbowało rozwikłać już wielu historyków. W ostatnich latach odkryto nawet fragment starego pergaminu, który mógł należeć do zaginionej kroniki zamkowej. Znajduje się tam fragment zdania: a gdy przyjdzie dzień, w którym świat zapomni o królu, wtedy prawda ujrzy światło dzienne. To zdanie od lat budzi kontrowersje. Czy to pożegnanie z tonem, czy może zapowiedź, że kiedyś ktoś odkryje jego prawdziwą historię? Dumnym sponsorem programu Tajemnice Historii jest Nowa Era, wydawnictwo, które wspiera edukację i pomaga rozwijać pasję do poznawania przeszłości. Dzięki nim możemy dalej wędrować przez wieki i odkrywać tajemnice, które skrywa historia. To już drugi odcinek naszego programu, ale przed nami jeszcze wiele niezwykłych opowieści o władcach, bitwach i sekretach, o których nie mówi się na lekcjach historii. Przypominam, Tajemnice Historii oglądajcie od wtorku do piątku o siedemnastej piętnaście na Aleks T V jeden. Zachęcam też, byście zajrzeli na Facebooka Aleks T V jeden, gdzie publikujemy zapowiedzi kolejnych odcinków i zdjęcia z przygotowań do programu. Tam również możecie napisać, o jakim temacie chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. Dziękuję, że byliście ze mną. Ja jestem Marcin Nowak, a to były Tajemnice Historii. Do zobaczenia już jutro o tej stałej porze.
Na program zaprosił sponsor firma Adidas, właściciel odzieży i butów. Na Tajemnice Historii zaprosił sponsor programu Nowa Era, dumny sponsor polskiej nauki.